Oglądając tegoroczne Igrzyska Olimpijskie, nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że teraz bardziej niż kiedykolwiek LeBron jest absolutną anomalią. Naprawdę jedyny w swoim rodzaju. W prawie osiemdziesięcioletniej historii N B A nigdy nie było gracza takiego jak on. Wystarczy przejrzeć listę graczy zarówno z przeszłości, jak i teraźniejszości, którzy byli porównywani, a żaden z nich nie jest tak podobny do LeBrona. Niesprawiedliwa mieszanka wielkości i szybkości, siły wielkiego gracza z umiejętnościami obrońcy, rzekomy gracz, który najpierw podaje, a potem zdobywa najwięcej punktów w historii N B A. I to wszystko skłoniło mnie do zastanowienia się, kto jest najbardziej podobnym graczem do LeBrona w N B A przez to pytanie, na które zawsze chciałem znać odpowiedź. I po spędzeniu niezliczonych godzin na przeglądaniu danych, analizowaniu liczb i porównywaniu graczy z całej ligi do LeBrona, od rozgrywającego, po rozmiar, rzut, styl gry, w końcu mam odpowiedź. A najbardziej podobny gracz do LeBrona? Nie jest tym, kim myślisz, że jest. Jestem pewien, że wśród niektórych nazwisk, które przychodzą na myśl, Paolo Banchero, Zion Williamson, to, co pozostało z Bena Simmonsa i Luka Doncic są realnymi kandydatami. Ale nawet ci zawodnicy, mimo że są najbliżej, nie są tak naprawdę podobni do LeBrona. Paolo nie jest tak ofensywnie dynamiczny jak młody LeBron, Zion nie jest tak dobrym podającym, Luka nie jest tak wybuchowy, a Ben Simmons praktycznie przestał grać w koszykówkę. Co dziwne, gra LeBrona nie jest nawet tak wyjątkowa. Scyzoryk szwajcarskiej armii do wszystkiego? Jeśli już, to w dzisiejszej lidze bez pozycji ten archetyp gracza jest najbardziej powszechny. A jednak, jakimś cudem, po dwudziestu jeden latach, nie tylko nie natknęliśmy się na żadnego gracza, który potrafiłby to robić tak dobrze jak on, ale jeszcze nie widzieliśmy gracza z grą, która nawet przypominałaby grę LeBrona. Ale dlaczego tak jest? W rzeczywistości, z grą tak stosunkowo prostą i skuteczną jak gra LeBrona, dlaczego w N B A nie było ani jednego gracza, który grałby tak jak on? Ta seria pytań doprowadziła mnie do długiej i wyczerpującej króliczej nory, którą uważam za najbardziej obszerne spojrzenie na ten temat. Kto jest najbardziej podobnym graczem do LeBrona Jamesa? Zwykle, gdy pojawia się to pytanie, najczęstszą i prawdopodobnie trafną odpowiedzią jest połączenie dwóch różnych graczy. Hybryda. Wielu fanów twierdzi, że LeBron jest mieszanką Magica Johnsona i Scottiego Pippena. Umiejętności Granta Hilla z ramą skrzydłowego, Tracy McGrady i ciało Karla Malonea. Zwykle, gdy pojawia się to pytanie, najczęstszą i prawdopodobnie trafną odpowiedzią jest połączenie dwóch różnych graczy. Hybryda. Wielu fanów twierdzi, że LeBron jest mieszanką Magica Johnsona i Scottiego Pippena. Umiejętności Granta Hilla z ramą skrzydłowego, Tracy McGrady i ciało Karla Malonea. Crafted N B A kropka com ma świetne narzędzie o nazwie Doppelgangers, które wykorzystuje obszerny zestaw wskaźników, aby znaleźć podobnych graczy w całej N B A. Ale to narzędzie patrzy konkretnie na wyniki gry gracza bez patrzenia na daną metodę, w której uzyskali te wyniki, co jest ważnym rozróżnieniem.
Na przykład Kevin Durant i Bam Adebayo mieli w zeszłym sezonie taki sam procent rzutów z gry, ale rzuty, które oddali, aby to osiągnąć, były zupełnie inne. Aby znaleźć prawdziwe podobieństwo, metoda jest tak samo ważna jak wynik. Postanowiłem więc wziąć sprawy w swoje ręce. Po wielu godzinach badań, analiz opartych na metrykach i danych, próbując rozwiązać to odwieczne pytanie, myślę, że mam odpowiedź. Prawie ostateczny wniosek na temat najbardziej podobnego gracza do LeBrona w dzisiejszej N B A. I gwarantuję, że gracz, który wyprzedził wszystkich innych, nie jest tym, za kogo go uważasz. Najpierw musiałem zredukować całą ligę do graczy, którzy mieli choćby uncję podobieństwa do LeBrona i jego gry. Generałowie parkietu, przerośnięci obrońcy, hiperatletyczni gracze, slasherzy, gracze, którzy są po prostu naprawdę dobrzy, wielcy gracze z umiejętnościami obrońcy, szwajcarskie scyzoryki, gracze o wysokim usage, a także, bo dlaczego nie, Victor Wembanyama. Ostatecznie udało mi się zawęzić listę graczy objętych naszym eksperymentem do około siedemdziesięciu. Spośród tych siedemdziesięciu graczy, oto ci, którzy uzyskali najwyższe wyniki pod względem podobieństwa do LeBrona. Jak dokładnie obliczyłem podobieństwo w tym procesie? Cóż, najpierw musiałem określić wskaźniki, które chciałem zmierzyć. A oto te wskaźniki. Wzrost, wykorzystanie i kreacja, tendencje strzeleckie, przenośność, podania, obrona, atletyzm, dominacja, umiejętności strzeleckie i styl gry. dziesięć oddzielnych wskaźników, które uwzględniają każdy aspekt gry LeBrona. Znalezienie podobieństw między nim a jakimkolwiek innym graczem było łatwą częścią. Weźmy na przykład podania, które można dość dokładnie zmierzyć za pomocą passer rating, wskaźnika, który mierzy, jak często, skutecznie i wydajnie zawodnik podaje piłkę. Miernik jest w skali od jednego do dziesięciu, a wskaźnik podań w karierze LeBrona wynosi siedem i sześćdziesiąt siedem setnych. To naprawdę dobry wynik. James Harden ma career passer rating na poziomie siódmego. trzydziestej siódmej. To również bardzo dobry wynik. Jaylen Brown ma career passer rating na poziomie trzeciego. dwudziestej czwartej. I to nie jest takie dobre. Aby określić ilościowo, jak bardzo ci dwaj gracze są podobni do LeBrona pod względem podań, musimy po prostu obliczyć, jak bardzo ich ocena podań odbiega od oceny LeBrona. W tym przypadku passer rating Jamesa Hardena różni się od passer ratingu LeBrona tylko o trzy i dziewięć dziesiątych procent, podczas gdy passer rating Jaylena Browna różni się o pięćdziesiąt siedem i osiem dziesiątych procent. osiem procent. Dałoby to Hardenowi wynik podobieństwa na poziomie dziewięćdziesiątej szóstej. jeden procent, a Jaylen Brown wynik podobieństwa czterdzieści dwa i dwie dziesiąte procent. Korzystając z tej metody pomiaru, obliczyłem wynik podobieństwa każdego gracza w naszym eksperymencie we wszystkich dziesięciu wcześniej wymienionych kategoriach. Następnie zumowałem ich łączny wynik, aby znaleźć zawodnika najbardziej podobnego do LeBrona. Gracz z najwyższym wynikiem po ocenie wszystkich dziesięciu kategorii jest graczem, który ma z nim najwięcej wspólnego. Teraz, gdy znasz już metodę, zobaczmy wyniki. Pierwszą kategorią, której się przyjrzymy, jest wzrost. Gdybyśmy mieli za zadanie zbudować koszykarza w laboratorium z idealną ramą N B A, prawdopodobnie wyglądałby jak LeBron. sześć dziewięć dwieście pięćdziesiąt funtów, z rozpiętością skrzydeł siedmiu stóp. W rzeczywistości, oto jego dokładne wymiary, dzięki uprzejmości Crafted N B A.
Com, wymiary, które zwykle można znaleźć w power forward. I to jest dokładnie ten typ graczy, którzy mają najwięcej wspólnego z LeBronem pod względem fizycznym. Wśród zawodników, których oceniamy, najbardziej podobny do LeBrona jest Paolo Banchero, którego wymiary są niemal identyczne z LeBronem, z wynikiem podobieństwa dziewięćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta procent. Od wzrostu, po wagę i rozpiętość skrzydeł, kolejnymi najbardziej zbliżonymi zawodnikami są Julius Randle, Ben Simmons, Alperen Sengun i Domantas Sabonis. Należy pamiętać, że chociaż będę wyświetlał tylko wyniki dwudziestu do trzydziestu graczy w każdej kategorii, każdy indywidualny wynik jest brany pod uwagę i zostanie ujawniony na końcu. Teraz, jeśli chodzi o strzelanie, nie skuteczność, ale raczej to, gdzie gracze decydują się działać w ataku i oddawać rzuty. Nie ma wielu graczy w lidze, którzy są bardzo podobni do LeBrona. Ma on gabaryty skrzydłowego i wykorzystuje ten rozmiar, aby dostać się do obręczy i oddać trzydzieści pięć procent swoich rzutów z odległości trzech stóp od kosza. Ale próbuje też prawie jedną czwartą swoich rzutów zza linii trzech punktów. Gracze z tak zrównoważonym wyborem rzutów są dość rządcy. Weźmy na przykład takiego gracza jak Zion Williamson, który ma narzędzia fizyczne jak LeBron, ale większość swojej pracy wykonuje tuż przy koszu. Można by pomyśleć, że gracz taki jak Jayson Tatum może być podobny do LeBrona w tym aspekcie, biorąc pod uwagę, jak dobrze zaokrąglony może być jego arsenał strzałów, ale ma on tendencję do faworyzowania rzutów za trzy punkty nad jakimkolwiek innym rzutem. Tak więc, jeśli chodzi o wybór rzutów, graczem najbardziej podobnym do LeBrona w całej N B A jest Russell Westbrook, którego wybór rzutów różni się od LeBrona tylko o około osiem procent. Następny w kolejności jest Julius Randle, a za nim Jimmy Butler, Paolo Banchero i Andrew Wiggins, którzy podobnie jak LeBron mają niezwykle zrównoważony wybór rzutów. Jedną z najcenniejszych i najbardziej charakterystycznych cech LeBrona jest jego wszechstronność jako gracza. Jednym z jego najbardziej niedocenianych osiągnięć jest to, że jest jedynym graczem w historii N B A, który był wymieniany na wszystkich pięciu pozycjach przez co najmniej jeden sezon. W rzeczywistości istnieje wskaźnik, który próbuje zmierzyć tę zdolność adaptacji, zwany przenośnością. Ta metryka zbiera dane, takie jak ocena podającego, umiejętność strzelania, dominacja piłki i wykorzystanie, a także wszechstronność defensywna, i oblicza, jak przenośny jest gracz w danym systemie. Innymi słowy, jak dobrze zawodnik pasowałby, gdybyś wrzucił go do drużyny z czternastoma przypadkowymi graczami? Metryka jest w skali od jednego do dziesięciu, gdzie dziesięć to doskonały wynik. LeBron ma wskaźnik przenośności kariery na poziomie siedmiu i osiemdziesięciu dwóch setnych, a najbardziej podobnymi zawodnikami do LeBrona pod tym względem są Chris Paul i Jayson Tatum, którzy są niemal identyczni jak LeBron, z wynikami podobieństwa na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu i ośmiu dziesiątych procent. Kolejnymi najbliższymi graczami są Kevin Durant, Kawhi Leonard i James Harden. Warto zauważyć, że w całej lidze są gracze, którzy są jeszcze bardziej przenośni niż LeBron przez całą swoją karierę, tacy jak Kawhi, Harden, Paul George i Nikola Jokic. Ale tak naprawdę nie możesz być jak LeBron, jeśli nie jesteś chętny i świetny w podawaniu piłki. Tak więc kolejna metryka ratingu. Ta metryka, podobnie jak kilka innych, jest w skali od jednego do dziesięciu, przy czym dziesięć jest oczywiście najlepszą możliwą oceną.
W całej swojej karierze LeBron miał wskaźnik podań na poziomie siedmiu i sześćdziesięciu siedmiu setnych, a graczem najbardziej podobnym do niego w tej metryce jest, po raz kolejny, Russell Westbrook. Ma on dokładnie taki sam wskaźnik podań w karierze jak LeBron, sto procent podobieństwa. Kolejnymi najbardziej podobnymi zawodnikami są Josh Giddey, Luka Doncic, Ja Morant i James Harden. Już teraz widać, jak różnorodne są umiejętności LeBrona. W niektórych kategoriach ma najwięcej wspólnego z dużymi mężczyznami, podczas gdy w innych przypomina obrońcę. To prowadzi nas do kolejnej kategorii i najważniejszego aspektu gry LeBrona. Wykorzystanie i kreacja. Przez całą karierę LeBron był motorem napędowym każdej ofensywy, w której brał udział. Nie tylko w zdobywaniu punktów, ale także w rozgrywaniu. Aby to zmierzyć, możemy użyć trzech różnych wskaźników. Box Creation Estimate, Offensive Load i Usage Percentage. I tutaj LeBron naprawdę staje się anomalią. Gracze o jego rozmiarach historycznie dobrze radzili sobie z generowaniem dla siebie ofensywy, ale zwykle potrzeba dominującego obrońcy, aby naprawdę udźwignąć ciężar całej ofensywy w sposób, w jaki LeBron przez całą swoją karierę. Dlatego jeśli poszukamy najbardziej podobnych graczy w tych wskaźnikach, znajdziemy obrońców. Russell Westbrook, Ja Morant i James Harden są najbardziej podobni do LeBrona pod względem wykorzystania, wykorzystania i kreacji w ataku. Są jednak wielcy, którzy przekroczyli swoją wartość pozycyjną, tacy jak Nikola Jokic, Joel Embiid i Giannis Antetokounmpo. Teraz, defensywnie, kariera LeBrona nie była tak konsekwentna. W swoim szczytowym okresie był fenomenalnym obrońcą, jednym z najlepszych w całej lidze, ale w ostatnich latach zdarzają mu się mecze, w których może być beznadziejny w defensywie. I chociaż obrona może być trudną rzeczą do zmierzenia, istnieje kilka wskaźników, które mogą być w stanie wskazać nam właściwy kierunek w naszych poszukiwaniach najbardziej podobnego gracza do LeBrona. W szczególności Defensive Versatility Rating i Crafted Defensive Plus Minus to dwa wskaźniki, których będziemy tutaj używać. W całej swojej karierze LeBron ma Defensive Versatility Rating na poziomie sześćdziesiątego trzeciego i Crafted Defensive Plus Minus na poziomie pierwszego, trzydziestej ósmej. Liczby defensywne w karierze, które są naprawdę dobre, zwłaszcza dla ofensywnego gracza jego kalibru. Dzięki tym dwóm wskaźnikom możemy znaleźć gracza, który jest najbardziej podobny do LeBrona pod względem defensywnym, zarówno pod względem jakości, jak i wszechstronności. Po przeanalizowaniu liczb, tym graczem jest Chris Paul, z wynikiem podobieństwa osiemdziesiąt osiem i dwie dziesiąte procent. Za nim uplasowali się M. N. Thompson, Jimmy Butler, Giannis i Ben Simmons. Co dziwne, mimo że LeBron od lat nie jest uważany za elitarnego obrońcę, statystycznie w całej swojej karierze jest najbardziej porównywalny z niektórymi z najbardziej wartościowych defensywnych graczy w lidze. Kolejną kategorią jest to, co moim zdaniem najbardziej wskazuje na podobieństwa między zawodnikami. Jest to styl gry. Jaką rolę odgrywają w ofensywie, gdzie znajdują największą wartość na boisku, a także ich nawyki zarówno na piłce, jak i poza nią. Określenie stylu gry zawodnika jest trudne.
Co mierzyć i jak to mierzyć? Cóż, na Crafted N B A kropka com w profilu każdego gracza znajduje się podział jego użycia według typu gry. Te zagrania wahają się od I S O Possessions, przez pick and roll zarówno jako ball handler, jak i roll man, the post, off ball cuts, hand offs, screens i spot up. Te osiem typów gry to zasadniczo osiem głównych ról, jakie zawodnik może odgrywać w każdym posiadaniu piłki. W przypadku LeBrona cztery z tych ośmiu różnych typów gry stanowią większość wszystkich jego posiadań w ataku. Post possessions, spot up shooting, I S O possessions i jego ulubiona obrona. Pick and roll jako ball handler. Teraz, jeśli przyjrzymy się tym czterem typom zagrań i poszukamy graczy z najbardziej podobnym procentem użycia we wszystkich czterech, to graczem, który ma najbardziej podobny styl gry do LeBrona, jest Jimmy Butler, który zaskakująco podziela wiele z tych samych nawyków, zarówno w użyciu, jak i typie gry, szczególnie w I S O, pick and rollach i post possessions. Kolejnymi graczami najbardziej podobnymi do LeBrona w tej kategorii byli Giannis, Jayson Tatum, Durant i Jaylen Brown. W większości są to wszechstronni skrzydłowi, którzy potrafią generować ofensywę z niemal każdego miejsca na parkiecie. Atletyzm jest niezwykle trudny do zmierzenia w N B A. Wysokie skoki i szybkie bieganie to wyczyny atletyczne, ale także koordynacja ręka-oko, wytrzymałość i kontrola ciała. Atletyzm LeBrona jest kluczowym aspektem jego umiejętności jako gracza, szczególnie w odniesieniu do jego wybuchowości. Ale jeśli nie możesz wyjść tam z taśmą mierniczą i stoperem i złapać kilka ocen, jest prawie niemożliwe, aby naprawdę zorientować się, jak atletyczny jest LeBron lub jakikolwiek gracz. Dokładnie to zamierzamy zrobić, patrząc na skok pionowy każdego gracza. Chociaż jest to tylko jeden bardzo prosty sposób pomiaru eksplozywności sportowca, Max Vertical Leap okazał się skutecznym miernikiem. I jest to wnikliwa miara w tym kontekście, ponieważ skok pionowy LeBrona był ogromnym elementem jego gry przez większość jego kariery. Według niezliczonych źródeł, w szczytowym momencie LeBron miał maksymalny wyskok gdzieś pomiędzy czterdziestoma a czterdziestoma czterema cali. Po tych wszystkich latach nie ma prawdziwego potwierdzenia tych liczb, ale każde źródło, które mogłem znaleźć, podaje jego maksymalny vert gdzieś między czterdziestoma a czterdziestoma czterema. Więc wybierzemy coś pośrodku, czterdzieści dwa cale. A jeśli chodzi o skok pionowy, to obecnie w lidze jest czterech graczy, którzy są najbardziej podobni do LeBrona: Anthony Edwards, Ben Simmons, Aaron Gordon i Ahmed Thompson, wszyscy ze skokiem pionowym czterdzieści jeden i pięć dziesiątych cala. Kolejnymi najbardziej podobnymi graczami są Donovan Mitchell, John Morant, Andrew Wiggins i Derrick Rose. Uwzględniliśmy już styl gry i dobór rzutów, ale musimy również wziąć pod uwagę umiejętności strzeleckie. To prawdopodobnie najbardziej przeciętny aspekt gry LeBrona. Przez całą swoją karierę LeBron był nieregularnym strzelcem. Ostatnio lepszym niż na początku kariery, ale w sumie bardzo przeciętnym. I to jest naprawdę ważne, to jedna z głównych rzeczy, która odróżnia go od innych świetnych skrzydłowych, takich jak Durant i Kawhi, którzy byli doskonałymi strzelcami przez całą swoją karierę. I zamiast ściśle wykorzystywać procent bramek do pomiaru zdolności strzeleckich LeBrona, będziemy używać Crafted N B A Shooting Quality Metric.
Jest to statystyka, która łączy procent strzałów z odstępami i wartością strzału, aby znaleźć to, co opisują jako najdokładniejszych strzelców w lidze w skali od jednego do stu. Dla kontekstu, Steph Curry w ostatnich dwóch sezonach uzyskał doskonały wynik sto na sto w ocenie jakości strzelania. W ciągu swoich dwudziestu jeden sezonów w lidze, LeBron ma średnią ocenę jakości strzału w karierze na poziomie sześćdziesiąt jeden. Ósmy. W tej chwili graczem, który jest prawie dokładnie tego samego kalibru strzelcem co LeBron, jest Jaylen Brown. Z oceną jakości strzału w karierze na poziomie sześćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych i wynikiem podobieństwa dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych procent, za nim plasują się Rui Hachimura, Brandon Ingram, O G Anunoby i Luka Doncic. Pozostała nam jeszcze jedna kategoria, w której nie możemy pominąć najważniejszej rzeczy. Jak dobry w koszykówce jest LeBron? Gracz może podawać jak on, skakać jak on, strzelać jak on, ale jeśli nie dominuje w meczach, jak bardzo może być podobny do LeBrona? Aby zmierzyć dominację, zamiast patrzeć na wyróżnienia i osiągnięcia, przyjrzymy się wyłącznie temu, jak świetni byli w swoim czasie w N B A przez pryzmat zaawansowanej metryki. Crafted plus minus. Ten wskaźnik jest agregatem dziesięciu innych zaawansowanych wskaźników. Zasadniczo jest to wszystko w jednym ze wszystkich. To jest właśnie to, czego szukamy. A spreparowany plus minus kariery LeBrona wynosi siódmą. sześćdziesiąt sześć, co jest drugim najwyższym wynikiem w historii N B A, tylko za Michaelem Jordanem. Więc chociaż szukamy gracza najbardziej podobnego do LeBrona, tak naprawdę szukamy najlepszych graczy w lidze w tej kategorii. A jeśli chodzi o spreparowany plus minus, tym graczem jest Nikola Jokic z karierą spreparowany plus minus siedem i sześćdziesiąt dwie setne i wynikiem podobieństwa dziewięćdziesiąt dziewięć i pięć dziesiątych procent, z łatwością najbardziej podobnym graczem do LeBrona pod względem dominacji. Kolejnymi najbliższymi graczami są Chris Paul, Kawhi Leonard, James Harden i Joel Embiid. W ten sposób oceniliśmy wszystkich pięćdziesiąt pięć graczy we wszystkich dziesięciu kategoriach. Czy wszystkie te badania i liczby zajęły mi znacznie więcej czasu niż się spodziewałem? Tak. Czy było warto? Myślę, że tak, ponieważ w lidze, w której nie ma nikogo podobnego do LeBrona, myślę, że z bardzo dużą dokładnością zawęziłem poszukiwania najbardziej podobnego do LeBrona gracza do jednego. Po przeskanowaniu pola siedemdziesięciu potencjalnych dopasowań w dziesięciu różnych kategoriach i dziesiątkach wskaźników, najbardziej podobnym graczem do LeBrona w dzisiejszej N B A jest Jimmy Butler. To trochę szalone, prawda? Wiem. Ostatecznie Butler uzyskał średni wynik podobieństwa na poziomie osiemdziesiątego. osiemdziesiąt jeden procent we wszystkich dziesięciu kategoriach, kończąc tuż przed Giannisem i Durantem i mając sporą przewagę nad Jokicem i Luką. Teraz, jak wspomniałem na początku filmu, gracz, który wyszedł na szczyt, nie był gościem, którego można by się spodziewać. Przynajmniej dla mnie, Jimmy Butler nie był graczem, który przychodzi mi na myśl, gdy myślę o graczach podobnych do LeBrona. Patrząc jednak na jego wyniki w poszczególnych kategoriach, okazuje się, że pod wieloma względami jest do niego bardzo podobny. Jedynymi kategoriami, w których nie uzyskał dobrych wyników, były wykorzystanie i kreacja oraz dominacja, co ma sens.
Butler nie jest takim rozgrywającym czy dominatorem piłki jak LeBron i szczerze mówiąc, jest tylko kilku graczy, którzy nawet zbliżają się do LeBrona pod względem dominacji. Ale patrząc wstecz, myślę, że najwyraźniejszy wgląd w to, jak Butler może być podobny do LeBrona, miał miejsce w finałach N B A dwa tysiące dwudziestego roku. Przez całą tę serię Jimmy Butler ułatwiał znacznie więcej, niż jesteśmy przyzwyczajeni od niego widzieć. Był niezwykle skuteczny z parkietu, robił wrażenie najlepszego zawodnika ze wszystkich zawodów, średnio dwudziestu sześciu punktów, dziesięć zbiórek i osiem asyst na mecz w serii. Wydawał się mieć większą kontrolę nad ofensywą Heat, był bardziej asertywny i agresywny w swoich posiadaniach, trafiając na linię dziewięciu razy na mecz. Można się zastanawiać, czy gdyby Butler częściej odgrywał rolę superużytkownika, do czego jest wyraźnie zdolny, stałoby się bardziej oczywiste, jak bardzo podobny jest do LeBrona. Przez całą swoją karierę dobrze pasował do bardziej tradycyjnej pozycji skrzydłowego, ale gdyby Butler przyjął rolę point forwarda, czy stałoby się bardziej widoczne, że jego gra ma w sobie coś więcej niż tylko cienie LeBrona? Ironią losu jest, że seria, w której grał najbardziej jak LeBron, była oczywiście przeciwko samemu LeBronowi. Oto pełne wyniki tego eksperymentu, w którym wzięło udział łącznie siedemdziesiąt graczy, skondensowanych do pięćdziesięciu pięciu z najwyższymi ostatecznymi wynikami, i dzieje się tutaj kilka interesujących rzeczy. Giannis uplasował się tuż za Butlerem. Przez całą swoją karierę dzielił podobieństwa z LeBronem, ale w zupełnie inny sposób niż Butler. Kevin Durant, ze wszystkich graczy, zajął trzecie miejsce, co mnie zaskoczyło. Ponownie, nie jest to zawodnik, którego kojarzyłbym z grą LeBrona. Ale liczby mówią co innego. James Harden uplasował się na szóstym miejscu i faktycznie widzę tu pewne podobieństwa, zwłaszcza w ich rozgrywającym, zdolności do generowania ofensywy, wszechstronności i dominacji. Ben Simmons, jeden z niewielu graczy, którzy otrzymali LeBron Comp na początku swojej kariery, zakończył sezon na trzydziestym siódmym miejscu, a największą różnicą jest to, że pomimo bycia obrońcą Simmons nie potrafi wygenerować własnej ofensywy poza dwunastoma stóp od kosza, co prowadzi do zupełnie innych podziałów rzutów, stylów gry i wykorzystania. Wizualnie ich gry wyglądały podobnie, ale w rzeczywistości, poza rozmiarem, atletyzmem i podaniami, tak naprawdę nie mają ze sobą tak wiele wspólnego, jak można by pomyśleć. Spośród młodych chłopaków w lidze to Cade Cunningham ma najwięcej wspólnego z LeBronem, kończąc sezon na siedemnastym miejscu, a za nim plasuje się gracz, który niedawno został porównany, Paolo Banchero. Następnymi najbliższymi w tej grupie młodych graczy są Jalen Williams, Franz Wagner i Anthony Edwards. Teraz naprawdę chciałem dodać do tego eksperymentu kilku byłych graczy, takich jak Magic Johnson, Scottie Pippen i Grant Hill, ale wiele zaawansowanych metryk używanych w moich badaniach nie było dostępnych do niedawna. Niestety, przy metodzie pomiaru, której używam, nie ma wystarczająco dużo danych o tych graczach, aby dokonać dokładnej oceny. Ogólnie rzecz biorąc, wydaje się, że w większości przypadków to najlepsi gracze w lidze mają najwięcej wspólnego z LeBronem. Co jest interesujące, ponieważ istniał tylko jeden wskaźnik, który konkretnie mierzył dominację. Ale sensowne byłoby, aby gracze, którzy dobrze podają, generują dużo ataku, mają wysokie wykorzystanie dobrej efektywności i potrafią bronić na co najmniej przyzwoitym poziomie, mieli najwięcej wspólnego z LeBronem.
Przejrzyj listę świetnych graczy w lidze, a wszyscy odgrywają bardzo dużą, wpływową i wszechstronną rolę na boisku, a ich zdolność do tego prowadzi ich do stylu gry, który jest podobny do LeBrona w taki czy inny sposób. Więc co o tym myślisz? Oto masz. Na wypadek, gdybyś się zastanawiał, kto dokładnie jest najbardziej podobny do LeBrona, odpowiedź brzmi Jimmy Butler. Ale daj mi znać, co o tym myślisz. Czy metoda użyta do określenia naszego wyniku była skuteczna, czy też istnieją inne wskaźniki, które mogłyby doprowadzić nas do dokładniejszego wniosku? Daj mi znać, co o tym myślisz w komentarzach.